Wyobraźmy sobie z jednej strony surowe, naturalne piękno granitu, kamienia, który formował się przez miliony lat, a z drugiej ultranowoczesną maszynę, która z chirurgiczną wręcz precyzją potrafi nadać mu dowolny, nawet najbardziej skomplikowany kształt. Dzisiaj zobaczymy, jak w firmie HODER łączy się te dwa światy. Dowiemy się, jak programuje się maszynę Waterjet, żeby stworzyć absolutnie idealne blaty kuchenne.
No właśnie, to jest kluczowe pytanie. Bo przecież nie mówimy tu o jakiejś zwykłej pile. Mówimy o cięciu litego kamienia z dokładnością do ułamków milimetra. Jaka siła jest w stanie w ogóle czegoś takiego dokonać?
Około 4000 barów. Żeby to sobie jakoś uzmysłowić, pomyślmy o takiej naprawdę mocnej myjce ciśnieniowej. A teraz pomnóżmy jej siłę setki razy. To jest właśnie taka potężna, niewyobrażalnie skoncentrowana moc, która zamienia zwykłą wodę w precyzyjne ostrze zdolne przeciąć nawet najtwardszy kamień. Dobra, to zanurzmy się w temat. Przejdziemy przez 5 kluczowych etapów. Zacznijmy od samej technologii. Potem zobaczymy codzienne przygotowania, przejdziemy przez programowanie i samocięcie, a na końcu sprawdzimy, co tak naprawdę odróżnia nowicjusza od prawdziwego mistrza w tym fachu.
Zaczynamy od samych podstaw, bo musicie wiedzieć, że idealne cięcie to nie jest tylko kwestia ogromnej mocy. To przede wszystkim niesamowicie precyzyjny i drobiazgowo zaplanowany proces.
Jak to właściwie działa? Cóż, to nie jest sama woda. Kluczem jest zmieszanie wody pod ekstremalnym ciśnieniem z bardzo twardym, ostrym ścierniwem. Najczęściej jest to minerał o nazwie granat. I to właśnie ta mieszanka, wystrzeliwana z malutkiej dyszy, dosłownie wyciera sobie drogę przez kamień, tworząc idealnie czyste i dokładne cięcie. Każdy, ale to każdy dzień pracy z maszyną Waterjet w Hoderze zaczyna się nie od cięcia, ale od bardzo starannego rytuału. I to nie jest jakaś tam zwykła lista kontrolna. To jest absolutny fundament bezpieczeństwa i jakości każdego blatu.
Zanim jakakolwiek cenna płyta granitu w ogóle trafi na stół, operator musi przejść przez całą tę obowiązkową procedurę. Sprawdza dosłownie wszystko, od jakości wody, przez ilość ścierniwa, aż po ciśnienie w układach pomocniczych. Potem maszyna musi zostać wyzerowana, a pompa odpowiednio rozgrzana. Każdy z tych kroków jest po prostu kluczowy. Pominięcie chociażby jednego to ogromne ryzyko błędu i zniszczenia materiału wartego krocie.
Okej, maszyna jest gotowa fizycznie, teraz czas przenieść się do jej cyfrowego serca. To jest ten moment, w którym projekt klienta, zwykły rysunek na papierze, zamienia się w zestaw precyzyjnych instrukcji, które maszyna jest w stanie zrozumieć i, co ważniejsze, perfekcyjnie wykonać. A to, co tu widzimy, to fundamentalna zasada w Hoderze, coś, co doskonale pokazuje, jak ważna jest rola człowieka. Bo nawet najlepszy program przygotowany przez technologa w biurze to wciąż tylko narzędzie. Ostateczna, stuprocentowa odpowiedzialność za to, co stanie się z tą drogą płytą granitu, spoczywa na barkach operatora.
I oto interfejs oprogramowania iCAM. To właśnie w nim operator analizuje, weryfikuje i ostatecznie zatwierdza każdy, najmniejszy nawet detal cięcia. Sprawdza punkty wejścia i wyjścia strumienia, prędkości, kompensacje. Absolutnie wszystko musi być perfekcyjne, zanim maszyna w ogóle zbliży się do kamienia.
Zanim poleje się woda, następuje kluczowy, absolutnie krytyczny moment, tak zwany przebieg na sucho. Głowica maszyny porusza się nad płytą, symulując całe cięcie, ale jeszcze bez uruchamiania strumienia. To jest ostatnia szansa na wykrycie jakichkolwiek błędów w programie. Sprawdza się, czy ścieżki są prawidłowe, czy nie ma ryzyka kolizji. Można powiedzieć, że to taka cyfrowa próba generalna, która chroni materiał warty tysiące złotych.
I w końcu zaczyna się właściwe cięcie. Maszyna pracuje automatycznie, ale to wcale nie znaczy, że rola operatora się kończy. Wręcz przeciwnie, teraz liczy się jego pełne skupienie, doświadczenie i wyostrzone zmysły. I to jest chyba jedna z najciekawszych rzeczy w tej pracy. Mimo całej tej zaawansowanej technologii okazuje się, że wciąż polegamy na ludzkich zmysłach. Doświadczony operator po samym dźwięku jest w stanie rozpoznać, czy dysza nie jest przypadkiem zużyta. Patrząc na strumień wody, wie, czy ciśnienie jest stabilne i czy ścierniwo jest podawane równomiernie. To jest właśnie prawdziwe rzemiosło w erze cyfrowej.
Sukces w tej roli wymaga idealnego połączenia dwóch światów. Z jednej strony mamy twardą wiedzę techniczną, czyli czytanie rysunków, obsługa oprogramowania i znajomość właściwości materiałów. A z drugiej? Niezwykle ważne kompetencje miękkie, spostrzegawczość, cierpliwość i, co najważniejsze, ogromne poczucie odpowiedzialności. Jedno bez drugiego po prostu nie pozwoli osiągnąć perfekcji.
No dobrze, to przejdźmy teraz do czynnika ludzkiego i zobaczmy, jak właściwie buduje się to doświadczenie. Jakie są etapy rozwoju i co odróżnia początkującego operatora od prawdziwego seniora, któremu powierza się te najtrudniejsze, najbardziej ryzykowne zlecenia.
W HODERze ścieżka rozwoju jest jasno określona. Junior zaczyna od asystowania i nauki pod okiem doświadczonych kolegów. Jego głównym celem jest obserwacja i przyswajanie procedur. Senior natomiast, cóż, to już zupełnie inny poziom. On nie tylko wykonuje najtrudniejsze zadania, ale bierze pełną odpowiedzialność za cały proces, optymalizuje go i, co ważne, dzieli się swoją wiedzą z młodszymi.
I ta zasada jest tu traktowana śmiertelnie poważnie. W tej pracy teoria i certyfikaty to jedno, ale prawdziwą miarą kompetencji jest praktyka. A tam, gdzie jeden mały błąd może kosztować tysiące, odpowiedzialność musi mieć bardzo realny, wręcz finansowy wymiar.
A to chyba najlepiej ilustruje, jak wysokie są stawki. System premiowy w HODERze jest bezpośrednio powiązany z jakością i sumiennością. Złe ustawienie punktu zerowego to utrata 1/4 premii. Uszkodzenie materiału? Połowa premii przepada. A najcięższy grzech, czyli próba ukrycia własnego błędu, to utrata całej premii. To jest system, który po prostu wymusza absolutną precyzję i uczciwość.
I to jest chyba kluczowy wniosek z całego tego procesu.
Można mieć najnowocześniejszą technologię na świecie, ale bez wiedzy, bez intuicji i bez odpowiedzialności człowieka pozostaje ona tylko zimnym, bezdusznym narzędziem. To rzemieślnik operator nadaje jej ostateczny sens.
Na koniec pozostaje nam więc pytanie, które wykracza daleko poza samą produkcję blatów. W świecie, w którym maszyny potrafią coraz więcej, historia operatora Waterjeta pokazuje, że jest coś, co pozostaje niezastąpione. Ludzka spostrzegawczość, zdolność do oceny sytuacji i gotowość do wzięcia odpowiedzialności. I być może to właśnie jest przyszłość pracy, idealna synergia człowieka i technologii.